Ja bym chciał trochę przewrotnie podsumować całą tą dyskusję. Mój ojciec kiedyś mi opowiadał taką anegdotę, jak to cygan chciał kupić konia i opowiadał, jak to mu się marzy, że będzie ten koń i że on go kupi, on będzie taki ładny. A syn cygana powiedział, a to tata, jak ty kupisz tego konia, to ja będę tak jeździł na nim i jeździł, aż go piana pokryje. I w tym momencie cygan wziął pasa, przyrżnął synkowi w tyłek i powiedział, a ty mi konia zajeździsz, to dostaniesz za to w tyłek. Pani burmistrz, to co pani opowiada, że znalazły się pieniądze i na uroczystości myśliwych oznajmia pani, żeby to dotarło do publicznej wiadomości, że są pieniądze na przebudowę ronda, w sytuacji, kiedy projekt tego ronda jest niegotowy, to mi właśnie przypomina takie zachowanie tego cygana, który wlał pasem syna za to, że mu zajeździ konia, którego jeszcze nie kupił. Na litość, niech pani nie obiecuje ludziom gruszek na wierzbie. Niech pani przyjdzie i powie, mamy projekt, mamy pieniądze na przebudowę ronda i wtedy będziemy pani bić brawo. Ale przez 9 lat, żeby nie można było do szczęśliwego finału doprowadzić takiej inwestycji, która jest istotna, bardzo istotna dla bezpieczeństwa ruchu na obwodnicy, kiedy ja nie angażowałem się nie chcąc powielać działań pana Mirka Bocia, na początku kadencji mówiłem, że najważniejszą dla nas sprawą w tej kadencji będzie załatwienie tego problemu, a my za każdym razem słyszymy, a to przepisy się zmieniły, a to trzeba jakieś nowe uzgodnienia porobić, a to ujęcie wody. Ujęcie wody tam istnieje od wielu, wielu lat. To jest jeszcze poniemieckie ujęcie wody. Tam ta strefa ujęcia wody, wiadomo było 9 lat temu, że ona tam jest, a dzisiaj się pojawia problem z ujęciem wody. Na litość.
I było to rozporządzenie RZGW.
Na litość, pani burmistrz, albo pani chce sobie zrobić jakąś reklamę, ogłaszając, że znalazły się pieniądze, albo chce pani zrobić ludziom wodę z mózgu. No przecież nie mówmy takich rzeczy. Jeżeli coś jest nierealne, nie da się czegoś zrobić na dzień dzisiejszy, to nie ogłaszajmy publicznie jakiegoś tam zwycięstwa. No, naprawdę jest to takie dla mnie no, nie do przyjęcia.
Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję.